Więc przedstawione tutaj dzieło powstało w dwa tysiące czwartym roku. Obraz malowałem praktycznie przez sześć miesięcy może. Jest to obraz taki nowoczesny, sztuka nowoczesna, z tym, że przedstawia takie różne, różne yy, właściwie fragmenty, jakby różne obrazy połączone w jedną całość. I tutaj właśnie jest na przykład właśnie pokazywana martwa natura jako owoce, jako wino w kielichu. I jednocześnie przechodzimy też tutaj w obraz impresjonistyczny, kładziony taką grubą farbą, grubymi impastami. Obraz, żeby zrozumieć ten obraz, właściwie trzeba by hmm, chyba się dłużej nad nim zastanowić, bo to pierwsze spojrzenie na ten obraz nie wytłumaczy nam, o co chodzi. Jest to dokładnie forma kryształu. Czyli tak jakby mm, szerokość takich, takiej tafli jakby kryształowej, to widać troszeczkę na obrzeżach właśnie, która jakby to jakby rozcina ten obraz na wiele elementów, tak jakby rozbija go i w ten sposób trzeba na początku zacząć rozumować ten cały obraz. Najważniejszą częścią obrazu jest kamień widoczny na środku. Prawie na środku, jest to tak symetrycznie trochę z boku. Wytłumaczę dlaczego. Jest to, jest to rubin, czyli kamień, kamień, który obdarza dobrym losem. Mówi się, że właściciel takiego kamienia będzie obdarzony dobrym losem. Zamieściłem właśnie w, tym, w, tym, w tej części obrazu ten kamień. Tak malując sobie pomyślałem, że jeśli ja ten kamień zamieszczę w swoim obrazie, to to mi przyniesie szczęście. Tak sobie myślałem właśnie na ten temat. Tytuł tego dzieła jest Shakti. Jest to trochę taka egzotyczna nazwa, ale kto będzie chciał, to sobie przetłumaczy, co to znaczy. Tutaj jest przedstawione jeszcze takie kolumny, które podpierają jakby sklepienie, takie jakieś sklepienie świata, sklepienie niebieskie właśnie. No i jednocześnie w, w wycięte jakby są tutaj, w, to są jakby tylko cienie, ale przedstawiają właśnie głowy wielkanocne, słynne głowy wielkanocne, które na Wyspie Wielkanocnej były prze, zrobione przez nieznanych twórców. Nawet dobrze, dobrze nie wiemy, kto zrobił, kto wyrzeźbił te, te posągi. Tam jest masę, masę tych, tych posągów.